Lecimy z rakietkami No Limits i polecimy czerwona, srebrna, czerwona, srebrna. Na zmianę. Ładna. Teraz polecimy z srebrną. Srebrna chyba głośniejsza. Może efekt nie miała, może efekt miała gorszy, ale chyba głośniejsza. I znowuż czerwona. Ale się ładnie echo odbija. Chyba lepszy efekt od srebrnej. Tak mi się wydaje. I ostatnia rakietka. Ej, to już miało inny efekt. To już miało inny efekt. I na szybko co sądzisz o nich?
Fajne, bardzo fajne bym powiedział.
Fajne rakietki. Yy... Za tą cenę myślę, że chyba godne polecenia naprawdę. Według mnie.
Ładne efekty, naprawdę. Jeden na mnie zrobił naprawdę wrażenie.
Ładne efekty. Ile byś dał?
No to osiem.
osiem byś dał?
No.
Ja myślę, że to na taką dobrą ósemkę zasługuje, nie? Ten produkt na pewno. Jak dojrze, do, dorwiecie jeszcze w jakiejś promce po siedem osiem dych, to naprawdę warto. Bo chyba za nie daliśmy osiemdziesiąt dziewięć złotych, nie?